A.
Bo O B S-a włączam nagrywanie.
A.
Co robimy, jak nas nie stać na C cztery? Co robimy, jak nas nie stać na C cztery?
Poradnik jak zrajdować bazę. Bez C cztery.
Poradnik jak?
Zrajdować bazę. Bez C cztery. Będę, bo ja, ja robię codziennie live aż do samych świąt. Taki challenge. Już, kurde, już ponad tydzień streamuję. Od czwartego grudnia chyba.
A ja robię live, bo mi się nudzi.
Równy tydzień dzisiaj jest, o.
A ja robię live, bo mi się nudzi.
Tak, dokładnie.
A ja mam challenge, żeby do subskrypcji wbić do końca. A ja mam challenge, żeby do stu subskrypcji wbić do końca grudnia.
No właśnie, możecie pomóc.
<laughs>
No właśnie, możecie pomóc.
Aha!
Zwycięstwo!
Drewno!
O, drewno!
Aha!
Jest!
Zwycięstwo!
O, drewno!
Drewno! Spierdalam, spierdalam.
Wygraliśmy.
Jest!
Pierdolamy, szybko!
Spierdalam.
No dobra.
Pierdolamy.